Rozdział 8. Zanim jeszcze Linda włączyła silniki samolotu, ja siedząc w wygodnym fotelu sprawdziłem moją kreskową wyrocznię. Coś się szykowało. Musisz pamiętać, że przyjaciel może okazać się śmiertelnym wrogiem. A zajadły wróg przyjacielem, na którego możesz liczyć. Patrz wokół i rozglądaj się bardzo uważnie. Nadchodzi czas, kiedy niewiedza zniknie. Pamiętaj, czas wielkiej próby dopiero przed tobą. Po starcie z Ankary odrzutowiec Embraer Legacy 60, prowadzony pewną ręką Lindy Kampusz, obrał kurs na Polskę. Trasa nie była długa, a dodatkowo dostaliśmy zgodę na przelot nad Morzem Czarnym, co jeszcze bardziej ją skracało. Nocny lot zapowiadał się bezproblemowo. Na lotnisku w Bydgoszczy mieliśmy zameldować się zgodnie z planem tuż po wschodzie słońca. Kiedy samolot wdrapał się już na wysokość przelotową, sięgnąłem po książkę Niezwykłe starożytne machiny Waltera Ferteja, którą od pewnego czasu czytałem w wolnych chwilach. Nie ukrywam, że wybrałem ją pod wpływem wszystkich tych niezwykłych opowieści o urządzeniu miotającym energię, o machinie rozmontowanej, a później ukrytej przez Deinokratesa w czasach Aleksandra Wielkiego. Lektura była zajmująca, ale chwilami nieco zbyt fantastyczna, jak na mój mocno racjonalny umysł. Po omówieniu niezwykłych przyrządów nawigacyjnych i astronomicznych, niesamowitych silników oraz czasomierzy, w kolejnej części książki przedstawiono dziwo z zupełnie innej półki. W poprzednich rozdziałach mogliśmy prześledzić opisy starożytnych urządzeń, które często do dzisiaj wprawiają naukowców w osłupienie. Jednak opis pradawnych machin byłby niepełny, gdybyśmy nie wspomnieli o jednej z najbardziej intrygujących zagadek, jakie pozostawiły minione wieki, a mianowicie o tak zwanych wiecznych lampach. Z całą pewnością należy je zaliczyć do urządzeń technicznych, chociaż nie wiadomo, czy byłaby to technika w dzisiejszym znaczeniu tego słowa, ale o istocie ich funkcjonowania wiadomo bardzo niewiele. Zachowało się natomiast wiele relacji i przekazów o funkcjonowaniu tych dziwnych lamp. Nikomu nie udało się jednak przekonująco wyjaśnić szczegółów konstrukcyjnych ani też określić źródła energii, dzięki któremu powstawało światło. Egipcjanie, Grecy, Rzymianie oraz mieszkańcy wielu innych krain starożytnego świata bardzo często umieszczali w kryptach grobowych palące się lampy. Miał to być dar złożony zaświatom i bogom śmierci. Wierzono ponadto, że dzięki światłu osoba zmarła łatwiej odnajdzie właściwą drogę w krainie wieczności.
W większości przypadków były to zwykłe gliniane lampy, jakich używano powszechnie, ale w grobowcach osób szczególnie ważnych umieszczano ponoć inne źródła światła. Pozostawione w zamkniętych podziemnych pomieszczeniach miały płonąć przez niewiarygodnie długi czas, istnieją relacje, że świeciły nawet po kilkuset latach. Inną niezwykłą cechą wiecznej lampy miało być to, że raz zgaszona, nie dawała się już zapalić ponownie. Działające wieczne lampy znajdowano w różnych, często odległych od siebie, częściach świata, w Egipcie, Grecji, Rzymie, ale również w Indiach, Chinach oraz Ameryce Południowej. Relacje o ich odnajdowaniu pochodzą nie tylko czasów starożytnych. Natykano się na nie także w okresie średniowiecza i renesansu, a nawet w czasach nowożytnych. Przykładów jest wiele. Istnieją relacje mówiące o tym, że rzymski król Numa Pompiliusz, 715-63 przed naszą erą, który znany był ze swego zamiłowania do magii, nakazał umieszczenie w swojej krypcie wiecznie płonącej lampy. Odnajdowano je również w okolicach egipskiego Memfis oraz w indyjskich świątyniach. Wszystkie gasły niemal natychmiast po wystawieniu na powietrze, a zawarta w nich substancja palna błyskawicznie rozpadała się i ulatniała. Święty Augustyn w jednym ze swoich pism wspomina o wiecznej lampie, którą odnaleziono w świątyni Izydy. Doktor Kościoła określa ją mianem szatańskiego dzieła, gdyż nie gasła ani pod wpływem podmuchów wiatru, ani też pod silnym strumieniem wody. Relacja z czasów cesarza Justyniana Wielkiego opisuje odnalezienie w jednej z nisz bramy prowadzącej do Antiochii lampy, która płonęła od 500 lat. Niestety, brak jakichkolwiek innych szczegółów na temat tego niezwykłego odkrycia. Wiadomo tylko, że lampa została bezmyślnie zniszczona przez żołnierzy. W średniowieczu na niezwykłą lampę natknięto się w północnej Anglii, w mieście York. Płonęła ona na grobie ojca Konstantyna Wielkiego, Konstancjusza I Chlorusa, który zginął w 306 roku podczas wyprawy przeciw Piktom. Z kolei w 150 roku na wyspie Nesis, w marmurowej krypcie znaleziono lampę, która musiała płonąć od początku ery chrześcijańskiej. W pierwszej połowie XVI wieku, za pontyfikatu papieża Pawła II, na Via Appia w Rzymie odkryto grobowiec, w którym znajdowało się ciało pięknej dziewczyny. Okazało się, że jest to zmarła w 4 roku przed naszą erą córka Cycerona, Tulia.
Kiedy otworzono kryptę, zgasła umieszczona tam wieczna lampa. Według legendy alchemicznej, taką lampę znaleziono również w grobie Chrystiana Rosenkreutza, założyciela zakonu różokrzyżowców. Była ona zawieszona przy sklepieniu krypty. Jak widać, rodzaje przekazów, jakie dotrwały do naszych czasów, nie pozwalają na sformułowanie jakiejkolwiek hipotezy na temat substancji, która mogłaby podtrzymywać proces palenia się wiecznych lamp. W relacjach dominują elementy legendarno-fantastyczne. Brak natomiast jakichkolwiek przesłanek o charakterze naukowym. Do naszych czasów nie dotrwał prawdopodobnie ani jeden egzemplarz wiecznej lampy. W każdym razie od długiego czasu żadnego nie odnaleziono. Warto w tym miejscu podkreślić, że współczesna nauka nie zna materiału, który mógłby płonąć i wydzielać światło przez setki lat. Znalazło się natomiast całkiem racjonalne wytłumaczenie fenomenu wiecznych lamp. Jezuita Atanazy Kircher, 1602-1680, w swoim dziele Oedipus Aegyptiacus, tłumaczył, że długi czas działania owych lamp był wynikiem zastosowania ukrytego systemu przewodów prowadzących do wielkich zbiorników oleju. Z taką oceną zgadzał się współczesny historyk chemii, docent Roman Bugaj, który wskazywał na fakt, że niemal natychmiast po gwałtownym poruszeniu lub wyniesieniu z grobowca, lampy gasły. Odkrywcy po prostu nieświadomie odcinali dopływ substancji palnej. Czy taka interpretacja faktów jest trafna? Nie wiadomo. Tajemnica wiecznych lamp może być przecież znacznie bardziej skomplikowana. Z głośnika umieszczonego nad wejściem do kabiny pilotów rozległ się spokojny głos Lindy Kampusz. Piotrze, podejdź do mnie na chwilę. Zdaje się, że mamy spory problem. Taki komunikat, choćby był wypowiedziany nie wiadomo jak zrównoważonym i opanowanym tonem, zawsze wzbudza niepokój. Szczególnie jeśli jest się kilka tysięcy metrów od ziemi. Odłożyłem książkę, podniosłem się z fotela i szybkim krokiem ruszyłem w kierunku kokpitu. Pospiesz się, przynaglił mnie głos Lindy. Kiedy wszedłem do kabiny, od razu usłyszałem, jak Kampusz powtarza: rosyjskie myśliwce, rosyjskie myśliwce, tu Sierra, Papa, Foxtrot, Zulu, X, Ray, Three, Four, Four. Jesteśmy nieuzbrojonym samolotem cywilnym. Nie mamy na pokładzie żadnego zakazanego ładunku ani broni. Nie naruszamy przestrzeni powietrznej żadnego państwa, ani strefy zakazu lotów. Zmierzamy do Polski zgodnie z planem lotu, zgłoszonym w Międzynarodowej Organizacji Lotnictwa Cywilnego. Prosimy o zachowanie dystansu.
Jak mnie zrozumiałeś? Over. Z głośnika rozległ się zdecydowany, spokojny głos. Papa, Foxtrot, Zulu, X, Ray, Three, Two, Four, tu myśliwiec rosyjskich sił powietrznych, kapitan Kryłow na częstotliwości awaryjnej. Skręć w lewo. Kierunek, Three, Five, Two. W przeciwnym razie zostaniesz ostrzelany. Out. Linda spojrzała na mnie i powiedziała, sam słyszałeś. Mniej więcej od 5 minut towarzyszą nam 3 migi, 31. Dwa myśliwce lecą po bokach. Ale najgorsze. Ten, który leci za nami. Moje urządzenia wskazują, że jego radar naprowadzający przez cały czas oświetla nasz samolot. No, a przed chwilą. Przed chwilą zgłosił się dowódca. O co im chodzi, zapytałem. Naruszyliśmy jakiś zakaz? Jakąś strefę wojskową? Nie. Absolutnie. Jesteśmy daleko od ich strefy powietrznej. A mimo to. On chce, żebyśmy lecieli za nimi. W przeciwnym razie. Myślę, że ten z tyłu chętnie sobie postrzela. Skoro tak grzecznie proszą, to chyba nie mamy wyjścia, powiedziałem. Chyba musimy skorzystać z zaproszenia. Też tak myślę, stwierdziła Linda, poprawiła pałąk mikrofonu przy ustach, włączyła radio i powiedziała, myśliwce rosyjskich sił powietrznych, kapitan Kryłow, tu Sierra, Papa, Foxtrot, Zulu, X, Ray, Three, Two, Four. Prowadź. Schodzimy za wami. Over. Tu Kryłow, słyszycie Sierra, Papa, Foxtrot, Zulu, X, Ray, Three, Two, Four. Cieszę się, że nie utrudniacie. Za chwilę będziemy schodzić ostro w dół. Kierunek, Three, Five, Two. Nie odpuszczajcie, bo się pogniewam. Over. Zrozumiałam. Będę uważała. Out. Przelot do miejsca przeznaczenia trwał dosyć długo. Jeden z MiG-ów sunął przed nami, dwa pozostałe po bokach. Ciężkie myśliwce przechwytujące, które w terminologii NATO nosiły nazwę Foxhound, trzymały się bardzo blisko. W ciemności wyraźnie widziałem dysze wylotowe potężnych silników Sołowiew D-30F6, pracujących niewielkim ciągiem. Wiedziałem jednak, że to mogło się zmienić w ciągu kilku sekund. Rosyjskie maszyny osiągały maksymalną prędkość 2,83 Macha, przy prędkości wznoszenia 208 metrów na sekundę. To dlatego niektóre części MiG-31 były wykonane z tytanu.
Muszę powiedzieć, że lżej zrobiło mi się na duszy, kiedy urządzenia pokładowe przestały rejestrować aktywność uzbrojenia w sprowadzających nas myśliwcach. Widać już ląd, powiedziała Linda. I lotnisko, dodałem na widok świetlistej smugi wyznaczającej obrys pasa startowego. Mogę się mylić, ale według moich planów to chyba lotnisko zapasowe Sewastopol Jużnej, stwierdziła Kampusz. Tylko co będzie dalej? Szczerze, zapytałem. Lepiej nie, westchnęła Linda. Aż boję się pomyśleć. Jeśli wzięli nas za szpiegów. A dlaczego mieli nas brać za szpiegów? Zdziwiłem się. Wiesz, Rosjanie mają podobno takie przysłowie, żyj w przyjaźni z niedźwiedziem, ale miej zawsze przy sobie siekierę w pogotowiu. Oni są po prostu nieufni. Odprężenie odprężeniem, rozbrojenie rozbrojeniem, a i tak uważają, że trzeba mieć się na baczności. Albo bardzo chcą, aby wszyscy na świecie w to uwierzyli, powiedziałem. Mamy nabrać przekonania, że są tylko nieufni. A tymczasem oni próbują realizować dokładnie takie same mocarstwowe cele, jakie realizują Stany Zjednoczone. Reguł światowych szachów rozgrywanych przez polityków i wojskowych raczej nie zmienimy. Dla nas wniosek jest jeden. Musimy bardzo uważać. A teraz wracaj już na swoje miejsce w kabinie albo siadaj na fotelu obok. Za chwilę będziemy lądować. Kiedy Embraer Legacy 60 znieruchomiał już na płycie lotniska, zobaczyliśmy ciężarówkę gnającą w naszą stronę. Samochód zatrzymał się jakieś 20 metrów od prawego skrzydła samolotu i zaczęli wysypywać się z niego żołnierze. Wkrótce nasza maszyna otoczona była kordonem uzbrojonych po zęby mężczyzn. Jeden z wojskowych podszedł do samolotu, podłożył po dwa masywne kliny pod każde z trzech kół, a następnie pokazał nam, że mamy otworzyć drzwi. Wszedł na pokład, rozejrzał się czujnie i powiedział: Major Pisznacki, rosyjskie siły zbrojne. Macie czekać. Generał Kakłosiew już jedzie. Ale dlaczego? Zaczęła Linda. Nie ze mną. Ja nic nie wiem. Ja tylko wykonuję rozkazy. O wszystkim powie wam generał. Pół godziny później dostrzegłem gazik mknący z zawrotną prędkością po pasie lotniska. Kierowca zahamował spiskiem opon niemal na wprost wejścia do samolotu. Z wojskowego samochodu wysiadł stosunkowo młody mężczyzna o pociągłej twarzy i czarnych włosach przypruszonych siwizną. Miał na sobie polowy mundur bez rzucających się w oczy dystynkcji. Stał przez chwilę wdychając chłodne nocne powietrze, a potem sprężystym krokiem ruszył do wejścia Embraera. Kiedy znalazł się na pokładzie, skinął głową i powiedział nieco sztywną, szkolną angielszczyzną: jestem generał Borys Kakłosiew. Reprezentuję Główny Zarząd Wywiadowczy Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej.
Gru, powiedziałem szeptem. O właśnie, uśmiechnął się mężczyzna. A teraz czas na małe wyjaśnienia. Zastanawiacie się, dlaczego zaprosiliśmy was do siebie? Odpowiedzieć możliwie najkrócej. Ponieważ zapragnąłem porozmawiać z człowiekiem, który zdaje sobie sprawę, o co toczy się ostra gra pomiędzy tak zwanym Zakonem Światła a Fundacją Almagra. Zrobiłem wielkie oczy. Ten rosyjski generał naprawdę sporo wiedział. To znaczy, ciągnął swój wywód generał Kakłosiew, zupełnie niezrażony moją mimiką. Jeśli mam być szczery, temu człowiekowi wydaje się, że rozumie mechanizmy wydarzeń. Ale to tylko złudzenie. Jak niemal wszystko we współczesnym świecie, również wspomniana rywalizacja ma drugie dno. Bo przecież, tak naprawdę nie rywalizują ze sobą zakon i fundacja. O nie. Sprawa jest znacznie bardziej skomplikowana. Pana zapraszam wobec tego na mały spacer po płycie lotniska, a pani. Pani może przygotowywać się do odlotu. Myślę, że za jakieś 40-50 minut będziecie z powrotem w powietrzu. Generał Kakłosiew i ja szliśmy środkiem betonowego pasa, oddalając się od samolotu. Jak pana zdaniem wygląda sytuacja? Zapytał Rosjanin. Nie do końca wiem, o co panu chodzi, powiedziałem. Jasne, stwierdził krótko generał i następne 100 metrów przeszliśmy w milczeniu. Na szczęście do końca pasa startowego został jeszcze ponad kilometr. Waszą fundację założył amerykański miliarder Malcolm Merthold Van Kergas, powiedział zupełnie niespodziewanie Kakłosiew. Ten człowiek ma tyle pieniędzy, że może pozwolić sobie na ciekawość i odkrywanie tajemnic współczesności i przyszłości. Tak mówią, stwierdziłem ostrożnie. A zastanawiał się pan kiedyś, kto założył Zakon Światła? Skąd wziął się człowiek, o którym nie wiadomo nawet, jak naprawdę się nazywa? Wszyscy mówią o nim Patrycjusz. Jak każda organizacja o charakterze tajnym, zakon bardzo dobrze chroni swoje tajemnice, powiedziałem ostrożnie. Rzeczywiście niewiele wiadomo o strukturze tej organizacji, jej celach i finansach. A o przeszłości Patrycjusza nie wiadomo dokładnie nic. Coś tam jednak wiadomo, oświadczył Rosjanin. Jedno muszę powiedzieć. Z naszych informacji wynika, że w Fundacji Almagra pracują inteligentni, rozsądni ludzie, a jednak to nie zapobiegło wciągnięciu was w grę, w której wcale nie zamierzaliście uczestniczyć. Mówi pan zagadkami. Co konkretnie ma pan na myśli? Zacznijmy od pytania, które już zadałem. Kto założył Zakon Światła? A zatem, kto dał pieniądze i kto kontroluje jego działania? Raczej trudno uwierzyć, że organizacja o takiej skali działania powstała sama z siebie, jako sprzysiężenie ludzi o złych charakterach, ale za to otwartych umysłach.
Co pan sugeruje? Ja nic nie sugeruję. Ja wiem. I bardzo proszę, aby przekazał pan treść tego, co za chwilę powiem, swoim przełożonym w fundacji. To z całą pewnością bardzo ich zainteresuje. Otóż Zakon Światła powstał z inspiracji Centralnej Agencji Wywiadowczej oraz za pieniądze z jednego z tak zwanych czarnych budżetów, czyli tajnych, nieujawnianych publicznie pieniędzy. To powszechnie znana sprawa. Wiele wojskowych programów Armii Stanów Zjednoczonych oraz wywiadu jest finansowanych z takich właśnie budżetów. Mówi się zatem, że są to czarne projekty i takim właśnie czarnym projektem jest Zakon Światła. Pan żartuje. Wy w Rosji macie obsesję na punkcie CIA, gdyby posłuchać waszych polityków, to agencja odpowiada za całe zło tego świata. Nie rozmawia pan teraz z politykiem, tylko z przedstawicielem wojska. My patrzymy na świat przeraźliwie racjonalnie. Cynicznie, ale racjonalnie. I proszę zwrócić uwagę. Ja nie powiedziałem, że w zakonie pracują agenci CIA, ja stwierdziłem tylko, że ta agencja inspirowała powstanie organizacji, na której czele stoi Patrycjusz. Według naszych informacji, ani on, ani większość pozostałych członków zakonu nie ma z CIA nic wspólnego. Na tym polega cały majstersztyk. Wybrano przywódcę, zgromadzono ludzi, pozwolono im szybko zrobić wielkie pieniądze i rozpocząć działalność, ale wszystko to było dyskretnie kontrolowane oraz ukierunkowywane. Naszym zdaniem Patrycjusz przeszedł w swoim czasie pranie mózgu. Dosłownie wtłoczono mu do głowy określone cele i metody działania. Zrobiono to poza jego świadomością. On dzisiaj o niczym nie pamięta. Zarówno Amerykanie, jak i my mamy odpowiednie metody. Patrycjuszowi wydaje się dzisiaj, że ma wolną wolę i działa zgodnie z nią. Natomiast prawda jest taka, że jest jak dziecięcy samochodzik sterowany radiem. Wciskasz jeden przycisk, jedzie w lewo, wciskasz drugi, skręca w prawo. Ot i cała tajemnica. Łapkami Patrycjusza CIA zebrała w ostatnich latach kilka ciekawych artefaktów z przeszłości, które i dzisiaj mogą mieć znaczenie militarne, ale największa rozgrywka toczy się właśnie teraz. Zakon i wasza fundacja są na tropie tajemnicy pradawnej broni. Broni, którą Deinokrates w jednym ze swoich pism określił mianem machiny chaosu. Różnica jest taka, że o celach waszego założyciela Van Kergasa trudno jest nam w tej chwili powiedzieć coś konkretnego. Być może jest to rzeczywiście czysta ciekawość. Losy poprzednich odkryć fundacji zdają się właśnie to sugerować.
Natomiast celem Patrycjusza jest zdobycie broni ostatecznej i wykorzystanie jej do szantażowania świata. Cel oczywiście beznadziejnie głupi, ale on wierzy, że uda mu się go zrealizować. Niestety, najprawdopodobniej będzie tak, że kiedy już zgromadzi wszystkie elementy, wtedy zjawi się prawdziwy mocodawca, stojący teraz w cieniu i zabierze mu zabawkę. Ale poczekamy, zobaczymy. A was w Rosji oczywiście owa broń kompletnie nie interesuje, zakpiłem. Oczywiście, że interesuje, ale nie o tym teraz rozmawiamy, stwierdził spokojnie generał. W takim razie o czym? O tym, że zostajecie w tyle. Nie doceniliście przebiegłości przeciwnika. Zakon wie, jak znaleźć i spenetrować skrytki Deinokratesa. Wy w fundacji nie macie o tym pojęcia. To prawda. Od kilku tygodni mogę tylko bezsilnie obserwować ich poczynania. Wczorajszej nocy spenetrowali piąty obiekt. Nie wiem, jak to robią. Po prostu nie wiem. Byłem przy tym, jak Patrycjusz zniszczył księgę, klucz, a mimo to. Z tym problemem dacie sobie radę. Już niedługo będziecie wiedzieli dokładnie to samo co zakon. Ta wiedza jest bliżej was, niż przypuszczasz. Jest jednak coś, co stanowi prawdziwy problem. Na scenie pojawił się nowy gracz. Nowy chętny do zdobycia pradawnej niszczycielskiej wiedzy. Ten gracz jest doświadczony, silny, zdeterminowany i z całą pewnością nie cofnie się przed żadnym ryzykiem, aby osiągnąć cel. A mówi mi pan to z czystej sympatii, zakpiłem ponownie. Niepotrzebnie stara się pan być złośliwy. Niepotrzebnie. Wy w Polsce macie, zdaje się, takie przysłowie o przyjaciołach, których poznaje się w biedzie. Zaśmiałem się głośno. Proszę wybaczyć, ale mogę uwierzyć w przyjaźń pomiędzy ludźmi żyjącymi w Polsce i w Rosji, ale jeżeli stara się pan przekonać mnie, że GRU jest przyjacielem fundacji, to zaczynam się poważnie niepokoić. Znowu niepotrzebnie. Ja zacytowałem tylko przysłowie. Każdy kraj ma swoje interesy i swoje strefy wpływów. Rosja również je ma. Można patrzeć na scenę polityczną świata w taki oto sposób. Ci, którzy są przeciw nam, to nasi wrogowie. Ci, którzy im pomagają, to również nasi wrogowie. Ci, którzy im przeszkadzają, to nasi przyjaciele. Pokrętna i w sumie dosyć paskudna logika. Ale ponieważ od lat przeszkadzacie zakonowi, a tym samym CIA, jesteście naszymi przyjaciółmi. Ciekawe, czy mój szef się ucieszy, mruknąłem. Tego akurat nie wiem. Ale z informacji, którą przekażę za chwilę, ucieszy się z całą pewnością. Tak jak wspominałem, do gry o starożytną machinę przystąpił nowy gracz. Jest nim Islamska Republika Iranu, a konkretnie siły specjalne Korpusu Strażników Islamskiej Rewolucji, czyli Pastaranów. Jeszcze nie weszli do akcji, ale coś szykują.
Sądzę, że uderzą w najbliższym czasie. Czy ja jestem w błędzie? Wydawało mi się, że pański kraj popiera Teheran i jego politykę na forum międzynarodowym. To przecież Rosja i Chiny są jednymi z nielicznych krajów, które blokują wszelkie amerykańskie inicjatywy zmierzające do izolacji ekonomicznej oraz uderzenia militarnego na Iran. Czytałem nawet, że według niektórych analityków Moskwa i Pekin mogą potraktować jakąkolwiek akcję wojskową USA skierowaną przeciwko administracji prezydenta Mahmuda Ahmadinejada za atak na ich własne granice oraz zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego. Tak, popieramy Iran, ale nie bezkrytycznie, stwierdził generał. Iran, jak na razie, skutecznie blokuje próby rozszerzania amerykańskich interesów na Bliskim Wschodzie. I to z naszego punktu widzenia jest dobre. Ale wcale nie zależy nam, żeby Republika Islamska urosła zanadto w siłę. Nazwałbym to sztuką politycznego balansu. Tylko że bardzo łatwo jest przy takiej polityce popełnić błąd. A wówczas cały układ po prostu się sypie. Historia wybuchu I wojny światowej jest tego najlepszym przykładem. To prawda, przyznał Kakłosiew. Ale proszę pamiętać, że z kolei przez ponad 40 lat po II wojnie światowej ZSRR i USA szachowały się wzajemnie. I robiły to na tyle skutecznie, że nie doszło do globalnego konfliktu atomowego. Wybuchały tylko małe lokalne wojenki. Ot, takie wentyle bezpieczeństwa i poligony dla nowej broni. Jeśli to, co pan mówi, nie jest cyniczne. To co jest? Zapytałem. Przecież na tych lokalnych wojnach również ginęli ludzie. Bo taka jest już specyfika wojen, uśmiechnął się Rosjanin. Ani pan, ani ja nie zmienimy polityki globalnej. Ona była, jest i zapewne jeszcze przez stulecia będzie cyniczna i pozbawiona wszelkich hamulców moralnych. Demokratyczne rządy gotowe są popierać reżimy morderców, byleby tylko byli to zaprzyjaźnieni mordercy, na których można w razie czego liczyć. Tak już jest. Ale wróćmy do pastaranów. Popieramy Iran, ale nie bezkrytycznie i dlatego należy się wam ostrzeżenie. Nie wiemy, co oni szykują, ale mogą mocno namieszać. A poza tym, jeśli owa starożytna machina jest rzeczywiście tak potężna, jak wszyscy się spodziewają, to jej przejęcie przez Korpus Strażników Islamskiej Rewolucji mogłoby naruszyć delikatną równowagę sił. Tego nie chcemy. Nie życzymy sobie. I stąd nasze spotkanie. Jakieś rady? Jak radzić sobie z nowym zagrożeniem, zapytałem. Jesteście na tyle dobrze zorganizowani, że chyba dacie sobie radę. Taką mamy nadzieję. Zależało nam tylko, żebyście nie byli zaskoczeni. Dziękuję. A wy naprawdę nie wiecie, w jaki sposób Irańczycy włączą się do gry. Czy nie chcecie powiedzieć?
Generał Kakłosiew zaśmiał się głośno i pokręcił głową. Cokolwiek teraz odpowiem. I tak pan nie uwierzy. Zostawmy zatem to pytanie bez odpowiedzi. Życzę spokojnego lotu. Myśliwce wyprowadzą was z naszej strefy powietrznej. Powodzenia. Obejrzałem się za siebie. Rozmawiając przeszliśmy spory kawałek. Teraz trzeba było wrócić.